Polska jest trochę zrytym krajem, bo generalnie mając medalistów olimpijskich kilku co 4 lata, to ci medaliści olimpijscy moim zdaniem powinni być wyróżnieni. Nie tylko jednorazowo. Tak jak dostajesz nagrodę jednorazową z ministerstwa czy Polskiego Związku i generalnie mają cię w nosie. Kończysz 40 lat, piszesz pismo, jak to się mówi, upominasz się o świadczenie sportowe i dostajesz tą średnią <clears throat> krajową.
Mhm.
No ale to w wieku 40 lat dopiero. A co, czy jeszcze ten naście lat, tak jak w moim przypadku było, coś trzeba robić, no to kurwa pójdę na budowę, to całe życie trochę jest tak, że trochę całe życie poświęciłeś, żeby zdobyć medal olimpijski, żeby być najlepszym kurwa w kraju i ogólnie sportowo i żeby później iść na budowę do roboty, bo przecież też ja jakby nie jestem jakimś magistrem, inżynierem, czy nie jestem jakimś mega kotem studentem, bo jakby nie mogłem, nie miałem na to czasu. Ja do szkoły przecież chodziłem już od gimnazjum i liceum jak duch.